Bagno takie tutaj mamy. Nieruchome bagno. To musi być bagno. To jest w ogóle ścieżka rowerowa, tak? Szlak rowerowy. A taka ciekawostka, po tej stronie wyschnięte bagno. To co, idziemy dalej szukać dzików. Albo borsuków. Też są borsuki, słyszę. Przy odrobinie ciszy może będziemy mieli szczęście. I coś znajdziemy. <laughs> Teraz przypomniał mi się taki program o Mazurach. Czuję się jak ten przewodnik po Mazurach. O, ktoś tam przyjechał na rowerze. I widzę ławeczkę. To taki bardziej park jest, powiedziałbym. Oj, tam idą sobie ludzie. O, coś tam mi mignęło. A, poszli psiną dalej. Teraz mi się pojawią tutaj pewnie. Także wiemy na pewno, że nie jesteśmy sami w puszczy. Przypominam, Niepołomickiej. Oho, już wyjdą teraz, widzę. Tak, tak. Idą jelenie. Tak? O, rodzinka, tak fajnie tutaj. Po niedzielnym obiadku. To tam, to, tamto. Dobra, idziemy.